Robert Lewandowski to zdecydowanie najlepszy polski piłkarz w historii i tak się składa, że dzisiaj, dwudziestego pierwszego sierpnia, obchodzi on swoje trzydzieste siódme urodziny i to właśnie z tej okazji zbudujemy dzisiaj wymarzony skład Roberta Lewandowskiego, złożony z jego idoli z dzieciństwa oraz z piłkarzy, z którymi miał przyjemność grać podczas swojej bogatej kariery. Następnie tą jedenastką rozegram mecz i za każdą straconą bramkę będę musiał przepalić jednego zawodnika z tego składu wylosowanego przez koło fortuny. Natomiast jeśli przegram, to będę musiał otworzyć i przepalić zawartość najlepszej paczki ze sklepu. Lecimy!
Brakuje Ci coinsów, żeby zagrać najlepszymi kartami? Wejdź na supercoinsy kropka p l, gdzie znajdziesz coinsy na wszystkie platformy. Wybierz pakiet lub wpisz dokładną liczbę, jakiej potrzebujesz. Zapewniamy pełną sprawność i wygodę, o czym przekonało się już wielu dokonujących udanej transakcji. Na stronie są liczne promocje i nagrody dla kupujących i sprzedających. Zapraszamy serdecznie.
Miesiąc temu Lewy udzielił wywiadu legendzie angielskiej piłki, czyli Rio Ferdinandowi, i to właśnie tym wywiadem w dużej mierze będziemy się dzisiaj posiłkować. Jednak trzymajmy się chronologii i najpierw zajmijmy się idolami z dzieciństwa Roberta Lewandowskiego, no bo chyba przyznacie, że to również ważne. Znalazłem taki krótki filmik, w którym Lewy ogłasza ponoć swoją trójkę idoli z dzieciństwa, z czasów, kiedy był młodszy, więc posłuchajmy, kto tutaj będzie. Jednego zawodnika jestem niemalże pewien, ale reszta jest tajemnicą.
That was Roberto Baggio, but,
Okej, Roberto Baggio, no to jest absolutne zaskoczenie. Nie wiem jak wy, ale ja nigdy nie słyszałem o tym, żeby Roberto Baggio był idolem Roberta Lewandowskiego kiedyś. No ale skoro tak jest, a tak jest, bo tak sam mówi Robert Lewandowski, no to musimy oczywiście Włocha do tego jego składu zakupić. No i nie spodziewałem się, że jako pierwszy w tej jedenastce wyląduje właśnie Włoch, no ale dobra, skoro Robert sobie tak życzy, no to myślę, że tak musimy zrobić. No i skoro to jest jego idol z dzieciństwa, to myślę, że Robercik na pewno w wymarzonej swojej jedenastce Roberto Baggio by umieścił. Dobra, ale to jeszcze nie koniec, bo tak jak mówiłem, będzie tutaj jeszcze mowa o dwóch idolach, więc kto jest następnym?
but later was Alessandro Del Piero,
Okej, czyli kolejnym idolem Roberta jest Alessandro Del Piero. Zostajemy we Włoszech, co ciekawe. I akurat o legendzie Juventusu już w tym kontekście idola Lewandowskiego gdzieś tam słyszałem. Ale nie ukrywam, że nie spodziewałem się, że na początku tego odcinka aż tak bardzo w tym składzie będzie dominowała Italia. Ale teraz już pora na trzeciego idola Roberta Lewandowskiego i myślę, że to będzie chyba formalność.
and then really, mm, really idol was Thierry Henry.
Oczywiście, oczywiście, że tak, no nie mogło tutaj zabraknąć Thierry'ego Henry'ego i ja się w sumie Lewemu nie dziwię, bo jakbym dorastał w podobnych czasach jak Robert Lewandowski, grał w piłkę na pozycji napastnika, no to jest duża szansa, że moim idolem również byłby najlepszy na tamte czasy napastnik z Premier League. No i najlepszy napastnik Premier League z początku dwudziestego pierwszego wieku ma kartę godną tego tytułu, bo jest to ikona Futties oceniona na dziewięćdziesiąt osiem, kosztująca aż milion pięćset tysięcy monet, no ale nie zmienia to faktu, że Thierry'ego Henry'ego właśnie kupiłem, do składu wrzuciłem, no i teraz ta jedenastka no wygląda już trochę, no nie tyle co lepiej, ale na pewno drożej. No i skoro mamy już tutaj umieszczonych idoli z dzieciństwa Roberta Lewandowskiego, to możemy już przejść do tego wcześniej wspomnianego wywiadu z Rio Ferdinandem, gdzie Lewy wybiera najlepszą piątkę zawodników, z jaką miał przyjemność grać. To będzie ciekawe.
Ribery.
Okej, od razu, od razu Franck Ribéry, szczerze spodziewałem się tutaj Francka Ribéry'ego. Spodziewam się też tutaj drugiego skrzydłowego Bayernu Monachium, z którym Robert Lewandowski właśnie tam grał. No ale póki co wrzućmy do składu Francuza, no i ja się absolutnie nie dziwię, że Robert wygrał do, do swojej wymarzonej piątki zawodników, najlepszej piątki, z którą grał. No przecież Franck Ribéry był nawet blisko zdobycia złotej piłki w dwa tysiące trzynastym roku. Wtedy wygrał Cristiano Ronaldo. I w sumie ja nie wiem, co o tym myśleć. Wy dajcie znać, czy waszym zdaniem wtedy na złotą piłkę zasłużył właśnie Francuz. Dobra, to mamy już pierwszego zawodnika, posłuchajmy dalej, co mówi Robercik.
Whew, I have, how many defender I have? Alaba.
Dawid Alaba? Czy ja słyszałem Dawida Alabę? W sensie, oczywiście to jest dobry obrońca, szczególnie za czasów Bayernu był świetny, ale nie spodziewałem się go w takiej wymarzonej, oficjalnej wymarzonej piątce Roberta Lewandowskiego. Jednak oczywiście nie protestuję, Dawid Alaba właśnie ląduje w tej naszej jedenastce na dziś. No i mnie jako fana Realu boli, że, że w drużynie królewskich nie gra tak dobrze jak wcześniej u Bawarczyków, no ale jest to po części zrozumiałe, no bo zdrówko też nie pozwala i ciężko jest Austriakowi wejść na ten sam poziom, który prezentował kiedyś. No i moi drodzy, zazwyczaj w tym miejscu przypominam wam o tym, żebyście zostawili subskrypcję na kanale i tym razem też tak zrobię, także możecie mi pomóc w dobiciu czterystu tysięcy subskrypcji, będę wam bardzo wdzięczny. No i jak zostawicie tą subskrypcję z dzwoneczkiem, no to nie przegapicie również nowych, ciekawych materiałów na moim kanale, także z góry dziękuję.
Right, give me three more players. Go on.
No.
Xabi Alonso.
Oh, great player.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso absolutnie się nie dziwię, pomimo tego, że Xabi Alonso w Bayernie Monachium, kiedy grał z Lewandowskim, był już raczej po swoim prime, no to absolutnie mógł on zrobić wrażenie na Roberciku i myślę, że no zasługuje na miejsce w tym składzie. No ja jako fan Realu jestem również zadowolony z tego, że znajduje się tutaj obecny nowy w sumie można powiedzieć nadal trener królewskich. No i w końcu mamy jakiegoś bardziej defensywnego pomocnika i ta jedenastka zaczyna wyglądać już no tak trochę sensowniej. W ogóle yy, wy nie widzicie całego tego filmu, ale na każdego zawodnika, jakiego podaje Robert Lewandowski, Rio Ferdinand reaguje tak. Uuu, amazing player, amazing. <laughs> Cały czas to samo gada skubaniec. Ale dobra, lecimy dalej.
Can say also Arjen Robben.
Oh.
Mówiłem wam o kolejnym skrzydłowym Bayernu Monachium, którego się tutaj spodziewam. Robert faktycznie o nim powiedział. Chciałby umieścić w takim składzie Roberta... Roberta, Arjena Robbena oczywiście. Jednak my nie możemy tego zrobić. Chętnie bym go teraz tutaj wrzucił na to prawe skrzydło, które jest puste. No ale oczywiście Arjen Robben nie ma swojej ikony w E A F C dwadzieścia pięć i chyba w końcu w E A F C dwadzieścia sześć też jej nie dostanie. Bo przez chwilę był w jakichś przeciekach, ale chyba żadnej oficjalki na temat Holendra nie było. No nad czym bardzo ubolewam. W ogóle reakcja Arjena Robbena bez zaskoczenia.
Oh.
Nie no, uwielbiam tego gościa, nie?
Oh, Bastian Schweinsteiger also, but okay.
Bastian Schweinsteiger, ale to chyba nie jest jeszcze oficjalny strzał.
I have Xabi Alonso, so more, more forward, some forward. Yeah, Thomas Müller, because I
Thomas Müller, o właśnie, że Robercik jeszcze tutaj nie umieścił Tomka Millera, to jestem zdziwiony. Jak to przecież najlepsi przyjaciele podobno.
prime of Boateng, prime.
Prime Boatenga, okej, to jest też ciekawy pik.
Yeah, okay, we, okay, Boateng.
Okay, so your team is Ribery, Alaba, Xabi Alonso, Robben.
Philipp Lahm, we have also? No.
No.
Ah,
Boateng or Philipp Lahm?
O, o.
Okay, Philipp Lahm.
Philipp Lahm, mamy to, mamy to.
<laughs>
W końcu, moi drodzy, mamy piątego zawodnika, czyli Robert Lewandowski. Wybrał w tej swojej piątce Riberiego, Alabę, Xabiego Alonso, Robbena i Philippa Lahma. Sami zawodnicy, z którymi w Bayernie grał. Także absolutnie w ogóle nie jestem zdziwiony, że Robercik wybierał zawodników z tamtych czasów. No i wszystko ładnie, wszystko fajnie. Obejrzeliśmy już, można powiedzieć, dwa wywiady z Robertem Lewandowskim, ale nadal w tym składzie mamy cztery puste miejsca. Jednak pamiętamy, że Robercik tutaj w tym wywiadzie z Rio Ferdinandem wymieniał gdzieś tam między zdaniami również kilku zawodników, takich jak Schweinsteiger, Müller czy Boateng. I tą trójkę wrzucimy sobie na razie na taką listę rezerwową i oni być może później do tej jedenastki ostatecznie trafią. Najpierw jednak zajmiemy się krótkim, nawet nie wiem, czy to można nazwać wywiadem, którego Robert udzielił na oficjalnym kanale F C Barcelony w takim krótkim formacie My Top four Legends. Także zobaczmy, kogo on po prostu tam wybrał i umieścił. Goalkeeper, bramkarz, kto to będzie? Uwaga, mamy bramkarza?
Uh, my favorite goalkeeper was um, Fabian Barthez.
Wow, bardzo się zdziwiłem teraz, że Robert wybrał akurat Fabiana Barteza, ale okej, no gdzieś tam może mu się on kojarzyć z sukcesami reprezentacji Francji pod koniec dwudziestego wieku. Wiecie, Robercik był wtedy e, młody e, i pewnie oglądał Barteza w bramce Kogutów. No ale jego oczywiście nie ma w E A F C dwadzieścia pięć, więc Barteza nie kupimy. Pozycja bramkarza dalej pozostaje pusta. Pora na obrońcę, daj nam kogoś, Robercik, no daj.
The defender, I'm gonna put uh, Carles Puyol.
Okej, okej, ciekawy pik. Ciekaw jestem, czy to jest podyktowane tym, że to jest akurat wywiad świeżo po transferze do F C Barcelony na oficjalnym kanale F C Barcelony, ale spoko. Myślę, że da się jak najbardziej obronić ten wybór, no bo przecież Carles Puyol też nie jest człowiekiem znikąd, jest to jeden z najlepszych hiszpańskich obrońców w historii, a może nawet niektórzy powiedzą, że najlepszy. No to daj nam teraz pomocnika, Robercik, kto to będzie?
In the middle forward, I put Bastian Schweinsteiger. Of course, I know him.
Bastian Schweinsteiger, no dobra, no dobra, to jest fair wybór, tym bardziej, że już w poprzednim wywiadzie Robert o nim wspominał, Bastian był na naszej liście rezerwowej.
I
Wiecie co, Bastian ma ikonę specjalną w tej grze, ale tak się składa, że akurat nie ma go na rynku i nie mam pojęcia dlaczego. Więc ja kupię po prostu jego zwykłą wersję, no nie pozostawił nam wyboru stan rynku transferowego w tej grze. Dalej się zastanawiam, czemu specjalna ikona Niemca nie jest dostępna, ale okej, wrzućmy go na prawą pomoc na razie. Ja wiem, że póki co on tam nie pasuje, ale zaraz może coś z tym pokombinujemy. Kurczę, no i obawiam się, że tutaj wybranym przez Roberta napastnikiem może być ktoś, kogo już mamy w składzie, ale
and on the front, uh, striker, put Thierry Henry.
byłem niemalże pewien, że to będzie Thierry Henry i niestety się nie myliłem, więc tutaj Robercik nam nie pomoże i kurczę, no, obejrzeliśmy już trzy filmy, trzy wywiady i nadal mamy dwa puste miejsca w tym składzie. Jednak chyba każdy z nas się zgodzi, że wymarzona jedenastka Roberta Lewandowskiego bez jego bliskiego przyjaciela Thomasa Müllera to nie będzie pełna wymarzona jedenastka Robercika, także muszę go tutaj umieścić. No nie mógłbym sobie wybaczyć, gdybym tego nie zrobił. Natomiast co do pozycji bramkarza, to mam pewne wątpliwości, bo chciałem tutaj umieścić Wojciecha Szczęsnego, ale nie zgadniecie, przez to, że ta gra jest zepsuta, no to nie da się go po prostu na rynku kupić. Także zdecydowałem, że najlepiej będzie tutaj wrzucić golkipera, z którym Robert Lewandowski ma rozegranych najwięcej wspólnych spotkań. No i rzecz jasna, jest nim legenda Bayernu Monachium, Manuel Neuer. No ale czekaj, co jest? Niemiec nie ma żadnej specjalnej karty w tej grze? No wychodzi na to, że właśnie tak jest i musimy kupić Manuela Neuera za potężne siedemset pięćdziesiąt monet. Jednak umieszczamy go w tym składzie, no i można powiedzieć, że jest on już gotowy. No jak tak patrzę na tą jedenastkę, no to jest to takie troszeczkę Bayern Monachium Prime, jeżeli chodzi o dwudziesty pierwszy wiek, ale nie do końca, bo mamy też te włoskie ikony idoli z dzieciństwa Roberta Lewandowskiego, jest ten potężny Thierry Henry, no i Carles Puyol na obronie, którego w sumie się nie spodziewałem, no ale skoro jedenastka gotowa, no to chyba już nie ma co przedłużać i pora grać, jednakże przypominam, że za każdą straconą bramkę będę musiał przepalić jedną kartę z tego składu wylosowaną przez Koło Fortuny, natomiast jeśli przegram, to będę musiał otworzyć i przepalić zawartość najlepszej paczki ze sklepu. Gramy! Kurde, no wiele kart w tym składzie mamy takich, które niekoniecznie będą dawały raczej na tym etapie gry. Czy rywal takie karty też ma? No... Nie, no rywal ma lepsze karty. I w ogóle jest Futties Xabi Alonso w grze. Czemu ja kupiłem tego dziewięćdziesiąt overall? Dobra, słuchajcie, no za głupotę się płaci, no chociaż mam nadzieję, że ja teraz za swoją nie zapłacę. Del Piero, dobry odjazd, Alessandro Del Piero. Alessandro, idol lewego z dzieciństwa, podaje do jeszcze większego idola lewego z dzieciństwa. Thierry Henry strzela i mamy jeden zero. Ribery, Baggio, Schweinsteiger, Bastian Schweinsteiger i to jest dwa do zera. Nie wiem, jak Niemiec się tam znalazł, ale ważne, że był i strzelił gola. Aj, problemy, to musi być gol. To musi być gol, niestety tracimy bramkę w dwudziestej czwartej minucie. No i tak dość długo wytrwałem. Ej, niedobrze się dzieje, niedobrze się dzieje i to jest dwa do dwóch. No co ja zrobiłem? W chwilę, w chwilę straciłem prowadzenie, no. Nie, nie mów, że trzy, nie mów, że trzy, nie, nie, nie. No kurde, nie da się z tym Neuerem na bramce złotym, on nic nie pomoże. Oj, teraz błąd rywala i Thierry Henry, Thierry Henry, seta, Thierry Henry i tak, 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 wracamy. W sensie jeszcze nie na prowadzenie, ale jest remis. Baggio, Baggio pokręcił się, Henry i cyk Del Piero i gol cztery do trzech. Znowu dobrze zacząłem połowę, tylko obym tym razem znowu jej źle nie skończył. Oj, poklepał, poklepał. Neuer, co ty robisz? On strzelił w ciebie, no. Thierry Henry, pięknie, Thierry Henry. Thierry Henry, Thierry Henry, czy ja coś muszę dodawać? No gość nam kieruje tutaj gierkę ewidentnie. Dobra, moi drodzy, to jest ostatnia akcja tego meczu. Mamy piłkę, a to oznacza, że ja to spotkanie wygram. Schmeichel łapie ten strzał, ale to jest nieważne.
Najważniejsze jest to, że nasza wymarzona jedenastka Roberta Lewandowskiego odniosła tutaj triumf. Nie ma co ukrywać, Thierry Henry tutaj wykierował. Gdyby nie Francuz, to byłoby dużo ciężej, no bo on w tym meczu ustrzelił hat-tricka. No ale ja mam nadzieję, że teraz go nie stracę, bo przypominam, że za cztery stracone gole muszę teraz cztery razy zakręcić kołem fortuny. No naprawdę będę tutaj w stanie przeboleć każdego, ale nie francuską legendę. Proszę, zostawcie mi go, no on jest warty ponad milion, no i jako pierwszy wylosuje nam się Carles Puyol. To jako drugi, to jako drugi po Hiszpanie leci nam Thierry Henry. No trzeba było nie tracić tych bramek po prostu. Dobra, usuwamy Francuza z koła, mi już jest teraz wszystko obojętne. Trzecią kartą na przepałkę jest Roberto Baggio. A jako ostatni do tej trójki dołączy potężny złoty Manuel Neuer. Więc powiedziałbym, że dość smutny będzie finał tego odcinka, no bo jednak tracę naprawdę bardzo dużo coinsów. Ale jeszcze może to wszystko uratować potężna paczka za pięćset tysięcy monet, której oczywiście nie muszę przepalać. Wygrałem mecz, więc w nagrodę zachowuję to, co w niej trafię i proszę jej. Coś na pocieszenie po tym, jak straciłem Thierry'ego Henry, jakaś karta dziewięćdziesiąt dziewięć byłaby pocieszeniem dobrym, wspaniałym, ale nie możemy też wymagać za wiele. I z tego, co mi się wydaje, tutaj na pierwszym planie będzie chyba Diego Forlan. Dokładnie tak się dzieje, a z nimi jest John Arne Riise. To nie jest to paczka marzeń, ale może coś w środku jeszcze będzie, jakaś mocna ikona Futis. Carlos Alberto jest ok, ale poza tym mamy po prostu dziesięć folderów. Aż sprawdzę, ile on kosztuje, bo nie mam pojęcia tak szczerze. No dobra, dobra, to jest prawie pół miliona, więc można powiedzieć, że ta paczka się tak jakby zwróciła. No ale strata Auriego dalej boli, jednak będzie bolała troszeczkę mniej, jeżeli zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, za którą z góry wam dziękuję. No i sprawdzajcie również ten film, bo jeżeli dzisiejszy wam się spodobał, to jest spora szansa, że ten również przypadnie wam do gustu.